Witam wszystkich, z tej strony Nagini, a to jest Battlefield 3. Jest ze mną mój kolega, który ukrywa się pod tajemniczym nickiem Dada904.
Witam wszystkich.
Dobra, przejdziemy sobie dzisiaj pierwszą misję kooperacji. Nazywa się ona Operation Exodus. Nie wiem, co to znaczy, ale okej. Jakiś pseudonim misji pewnie. Dobra, ja biorę sobie snajperkę. Nie Claymore. Podłóż... Aha.
Ja podłożę miny.
No dobra. <clears throat>
Dobra.
Dobra, wziąłem kilku. Zaznaczaj najlepiej ich.
Dobra.
Ha! Potrójny headshot.
Ło.
<clears throat> Na prawej są. Po prawej. Dobra, zdjęty.
Musi się zająć BPW, bo mnie widzi.
BMP.
We mnie wali.
Masz tam... Bierz Javelina i...
Ale właśnie nie mogę, bo we mnie wali karabin.
Ale to jest tempa technologia. Znaczy... Tempa maszyna. On strzela trochę na oślep. Okej, już teraz padł.
A, to dobrze. Teraz z drugiej strony idą.
Nie wiem, gdzieś tam. Aha, tam są jeszcze. Oni gdzieś tam są. Jakby ten... Mickey Mod, nie, to jest M39 EMR, EMR. Jakby on tak <laughs> działał na multi, to bym go zawsze używał, ale na multi trzeba nim 5 headshotów walnąć, zanim koleś zginie.
No niestety.
<clears throat> Dlatego używam M98B.
To jest najlepsza snajperka na dalekie odległości. Na bliskie to jest jeszcze inna, ale trochę dziwną nazwę ma. Dlatego jej nie wymienię.
M98B?
Nie, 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 to było M40A coś tam.
Aha, ta. A skomplikowane nazwy wymyślili.
No. O, amunicję sobie weź do Javelina. Zaraz BMP przyjedzie.
O, zdobyłem ALK. Ale fajnie.
Aha, a jak. No ta broń na multi.
Szkoda, że nie ma kolimatora.
No, ale to bez celownika i tak w miarę dobrze się <coughs> celuje tą bronią. Szkoda, że nie ma pistoletu tutaj pod dwójką, tylko jest Javelin.
No.
<laughs> Kosę wbiłem kolesiowi. Bo tutaj też można. Oj, BMP. Podłożyłeś minę?
Tak.
O, już po nim. <laughs>
No.
Dobra, jedziemy dalej.
Nie pojeździł sobie.
Teraz musimy wzmocnić wschodnią rubież. Dobra, więc bierz amunicję i jedziemy. No dobra, tam jest amunicja, to weźmiesz tam.
To jakim przyciskiem się wybiera granatnik w tym M16?
Chyba pod trójką go będziesz miał.
O, faktycznie.
Dobra. Ja zajmę tą pozycję na budynku i będę ci osłaniał plecy. No właśnie.
Tutaj granatnikiem.
Dzisiaj jeszcze nagramy coś z multi pewnie, co nie?
No.
Zrobiliśmy właśnie ten gameplay
Idź pod...
myśliwcami. O, leci. On dostał. Dobra, pierwsza fala zdjęta.
Czekamy na kolejny, bo od tej strony będziesz.
O, idą, idą. Headshot.
<laughs> Widziałeś, jak mi kosę bił?
Wbił ci kosę?
No.
To... Zaraz
Dobra, załatwiłem go.
cię ocalę. Tylko musisz mnie osłaniać.
Dobra, osłań się.
Przyciszę ich granatami. <coughs> Dobra.
O, idzie fala.
Wal, wal, wal. Okej. Aj, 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 aj. Jak wala.
Aj.
Zaraz będziesz mnie musiał chyba reanimować. No. Poległem.
Koleś padł tylko. Teraz ja jestem pod obstrzałem.
Musisz jakoś...
Okej. Muszę jakoś parę powybijać i wtedy ci pomogę.
No. To jest normal, co nie?
No, normal.
Okej, ja ci się tak przybliżę, żebyś miał osłonę. Tutaj. O, tutaj.
Dobra, dawaj.
Jedziemy. Ale oni celnie strzelają.
Dobra, spróbuję ich granatnikiem uciszyć.
Aha, tam jest. O kurde, aha, wiem, gdzie oni są na tym dachu. Muszę ich zdjąć. Tam jest koleś z RPG i snajper jakiś.
O, widzę. Kolesia z RPG.
Aha, on się tam wynurza. On tak wstaje, strzela i ucieka.
No.
Headshot. <clears throat> Okej, teraz z tego co wiem, to gdzieś... Nie. Widzisz, że... Aha, tam jest jeden. Dostał. RPG. Dobra, zdjęty. <clears throat> I to chyba wszyscy, nie? Nie. Z prawej. BMP chyba to jest.
No.
To już nacelowuj na niego. Mi musi trochę podjechać, bo jest za ścianą. Czemu on tu nie jedzie?
No. Ja nie mogę podejść, bo jestem poza obszarem działań.
Kurde, no to co jest? Zbugowane?
A czekaj, spróbuję odejść, bo może na mnie.
Szkoda, że tu nie ma tej takiej mapki.
Ten autobus przeszkadza.
Jaki błąd w grze. Masakra.
A czekaj, oddalimy się i może podjedzie.
<clears throat> No. Chodźmy tam. Może on strzela, bo nas widzi. Albo jeszcze kogoś musimy zabić. To jest skrypciory. A tam gdzieś jest koleś, bo strzelają tam.
O, widzę go.
No to musimy go zdjąć. O, widzę, widzę. Granatnika użyj. Rozwalić pół budynku. Dobra, już nie potrzeba. Nie trzeba.
A i tak nie mamy amunicji do granatnika.
Włączy się ten skrypt? Tam jest jakiś snajper chyba. O, widzę jeszcze inny.
No. Dobra, padł.
Jedzie? Ja pieprzę. O! Namierzam go.
O, ja też. Poszło. Trafiony.
Ale pierwszy raz mi się tak zdarzyło, żeby skrypt się nie załączył.
No. Mi też. Rozwalony już?
No.
No.
Coś strzela. A tutaj są.
Już widzę gdzie.
Dobra, wynosimy się. <clears throat> Ciekawa sytuacja dzisiaj się wydarzyła.
No.
No. Koniec.
Udało się.
13 minut to trochę poszło. Ja mam zabitych 43, 23 headshoty. I jak odblokowałeś już sobie G3A3?
Trochę lepsze statystyki. A jeszcze trochę brakuje. Dokładnie 8000.
Dobra, więc to koniec pierwszej misji kooperacji. Grał Nagini i
Dada 904.
żegnamy.